Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko i zapraszam na rozruch, kochani. No trochę tak mnie nie było, już wiecie dlaczego. Byłam na neurologii, miałam taki mini udar, mini taki troszeczkę udar, prawda? No udar był, prawda? O, <laughs> tylko w takim niewielkim stopniu. Kochani, ale powiem Wam tak, że pierwsze co to podpatrzyłam, no to mnie bardzo interesowało. Nie mówiąc już o moim zdrowiu, tam badaniach i innych rzeczach, tylko chodzi mi o to, że no będąc na neurologii, a tych neurologów badało mnie wielu, kilku przynajmniej, bo to i taki, i ordynator, i tu pani, i na wejście, i no powiem wam, że opieka w Niemczech, no tak powiem, kochani, powiem tak, lepsza niż w Polsce. Byłam w kilku szpitalach w ciągu mojego życia w Polsce, no przecież budynek się nie zmienił. A tutaj jest pokój dwuosobowy z łazienką, w łazience podgrzewana podłoga. No może i u nas też już na nowych oddziałach tak jest, ale okej, dobrze, to nie o tym. Kochani, dzisiaj nie o tym, tylko chciałam się podzielić tymi ćwiczeniami, które tak <laughs> doszły do mnie. Także pierwsze podstawowe ćwiczenie. Kochani, no jeszcze oczywiście witam Was bardzo serdecznie. Tereniu, witam. Filipie, dzień dobry. Marcinie, dzień dobry. Cieszę się, Bogusiu, dzień dobry. Sylwusiu, Anusiu, dziewczyny i chłopaki, cieszę się, że czekaliście, no bo to jest piękne. Uwaga, pierwsze podstawowe ćwiczenie. Uwaga, zamykamy oczy, ręka i dotykamy do nosa. Prawą ręką, lewą ręką. No i teraz tak, kochani, przy zamkniętych oczach, jeżeli trafiamy, kochani, bardzo dobrze. Drugie fajne ćwiczenie, ale to muszę się położyć, żeby wam pokazać. Bardzo mi się podobało też. <laughs> No bo to ja tutaj gimnastyczka. Koleżanki w pracy, to jak to ona taka szczupła tu i ćwiczy się i w ogóle i szmery, bajery, nie? Szmery, bajery i to nie wiadomo na co tutaj, no co komu pisane. O, może powinnam tak powiedzieć, kochani. Czyli zaczynamy. Siadamy sobie szeroko, nogi bierzemy szeroko, siedzimy na podłodze. Dzisiaj gimnastyka podłogowa w tonacji fiolecie. <laughs> Tak się zastanawiałam, Aniu, <laughs> w jakiej tonacji dzisiaj? No fiolet dalej, <laughs> bo ja lubię fiolet. No tu, kochani, są kwiaty. O, zobaczcie też jaką piękną różę, taka jasno-fioletowa, no w ogóle ta róża. Ja miałam taką kiedyś w ogródku. Specjalnie jechaliśmy tam prawie 100 kilometrów, żeby przywieźć fioletową różę do ogródka. No cóż, nie przeżyła. A kwiaty, no to tam mam dalej, bo to jest wyjęte z bukietu, bo jest cały wielki bukiet dostałam. <laughs> No to tak, przyjemnie jest dostać piękne kwiaty od córki. <laughs> No, posłuchajcie, kwiaty jak się dostaje, to od każdego jest przyjemnie, jak się dostaje. Także lecimy, kochani. Także nogi szeroko i pierwsze co robimy, skłon w prawą stronę. Raz, dwa, trzy. I w drugą stronę. Na drugą nogę. Raz, dwa, trzy. Kochani, wybaczcie, jeżeli gdzieś będę trochę niedociągnięta, nie ćwiczyłam, no prawie 2 tygodnie. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A jak to się zadziało, to tylko wspomnę, żebyśmy na to zwracali szczególną uwagę, kochani. Poszłam sobie do pracy gdzieś tam po godzinie i srętwiała mi ręka lewa. I tak, no srętwiała mi, nie? I tak jeszcze tylko palcami zaczęłam ruszać, bo lekarz się mnie spytał, dlaczego ruszam palcami. Ja mówię, no nie umiem powiedzieć dlaczego. No tak stwierdziłam widocznie, żeby poprawić przepływ krwi. No to dobrze było, tak? No i posłuchajcie, przez jakiś czas nie rozpoznawałam. No i tak jakoś się zrobiłam blada zielona, bo to kolega do mnie podszedł, mnie po prostu zaprowadził na kantynę. A ja już tylko dzwoniłam do męża, bo akurat był w domu i jechaliśmy na pogotowie. Ale tak wiedziałam, że to jest mój kolega z pracy. Bo jeszcze lekarz się spytał, czy poznawałam twarze, czy nie. Nie, nie, ja wszystkich tych poznawałam, tylko chodzi o to, że nie mogłam sobie przypomnieć, jak on ma na imię, a nie jak się nazywa. No wiem. Wiem, że to jest mój kolega z pracy, z innego działu, kierownik, ale nic dalej wiem. Także taki jakiś czas, okres i powiem tak, byłam jakby w innym świecie. No tak jakbym stała obok. O, to tak. Zwracajcie, kochani, uwagę. O. No dobra, lecimy. I jeszcze raz. Na lewą nogę i na prawą nogę. I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. A kochani, na ścianie moja różowa łąka. Dlaczego różowa? To jest, kochani, łąka styczniowa. Trawy, tak jest troszeczkę szaroburo. Tu te czerwone punkciki to jest dzika róża, owoce dzikiej róży, także to, co zostało w tej łące, a różowe dlatego, że ten zachód słońca styczniowy jest tak piękny, różowy i tak mi to tak zostało. A tu oczywiście moje ulubione kosmosy. <laughs> Także taki etap mam takiego malowania. 3. Raz, dwa, trzy. Ok. Dobrze, kochani, robimy naszą żabkę. Żabkę znacie, pewnie lubicie, ja ją lubię, czyli podnosimy, stawiamy stopę palcem, tutaj palcami dotykamy z jednej strony z kolana, z drugiej i powrót i kładziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Beniusiu, dzień dobry. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz, dwa, trzy, cztery.
Ok, jeszcze kilka razy. 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Jeszcze kilka razy. Raz, 2, 4. Uff, już tu czuję łydkę i lecimy. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Także kochani, badań mi narobili mnóstwo. To jest w ogóle niesamowite. Na wejście tomografia komputerowa głowy. Za 2 godziny rezonans magnetyczny. Także wjeżdża się do takiej, no to taka maszyna niesamowita. Zakładają słuchawki na uszy, bo huczy tak dość mocno. Du, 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 du. I mówi, nie? Słychać głos, że teraz 2 minuty tak. Było napisane w informacji, no bo musiałam po pierwsze przeczytać, wydrukowali mi po polsku. Zaznaczyć, no czy to, czy tam, to taki tam szereg pytań jest. Także to jest istotne, cały ten wywiad przed tym badaniem. No i było napisane, że będzie tak 20-40 minut. No uważam, że tak do 20. Do 20 to trwało. No i tak jak maszyna mówi właśnie, słychać, 2 minuty coś tam, minutę. I takie są odstępy czasu. No i nie wolno się tam no, ruszyć. No nie, no leżymy i też, co było istotne, tak mi zostało w pamięci, żeby nie krzyżować nóg ani rąk. O, bo tam tych pól magnetycznych. No później E, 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 G głowy. No to fajna babeczka, bo to się okazało, że tutaj jest z tej miejscowości, tu rodzice jeszcze mieszkają, tośmy tam troszeczkę pogadały. Fajne, fajne badanie. No fajne, no jak... Słuchajcie, najfajniejsze jest to, że dobrze wyszło, <laughs> a to takie jest ciekawe, no. Taki miałam kompleks badań zrobiony i jeszcze zrobili mi badanie serca poprzez przełyk, także byłam w takim delikatnym znieczuleniu. No, tu mi wyszło, że mam taką maleńką dziurkę gdzieś tam w sercu, ale to tam może jakieś problemy migrenowe nigdy nie miałam. To tak przy okazji, o. No i trochę podwyższony cholesterol mam. Nie jakoś dużo, tylko trochę. Ale cukier mam w normie. Także babeczka, która mi mierzyła cukier, no w ogóle, posłuchajcie, pierwszą dobę, no to w ogóle leżałam popodłączana. <laughs> Okej, także to takie miałam doświadczenie. No właśnie, jak to jest z tym doświadczeniem? Właśnie życie jest ciekawe, prawda? Nie jesteśmy przygotowani na nic. Zawsze nas to wszystko zaskakuje, no ale trzeba wziąć się w garść i iść do przodu. Dobra, kochani, lecimy i teraz kładziemy się i pokażę Wam to ćwiczenie, które podpatrzyłam. Zresztą, no, kazano mi robić. <laughs> Mamy nogi wyprostowane i teraz uwaga. Bierzemy palcem u nogi, palcami przejeżdżamy. O, zobaczcie. Od kolana do palców i z powrotem. Czyli jedną nogą na drugiej nodze. No i to było ćwiczenie, którą mi to pokazywali. Także, znaczy kazali zrobić, przepraszam, no nie, że nikt mi nie pokazywał, <laughs> tylko mówił. Czyli leżymy, noga leży, a my tu robimy sobie A. Także kochani, sprawdzamy, jak ta u nas ta neurologia działa. <laughs> O, także przy okazji i korzystamy i my. Wszyscy. Ok, dobrze, jak już leżymy, kochani, to już zobaczyliście jedno, no to taki rodzaj badania jest przecież, nie? Ja to nazwałam ćwiczeniem, ale to jest rodzaj badania. Dobrze, kochani, lecimy. Lecimy rowerkiem do Słupska, jak zwykle, Marcin, do Słupska jedziemy. Także rowerek. Dzisiaj, kochani, to tak bardzo na spokojnie te ćwiczenia, na spokojnie też muszę wejść w rytm. No bo jakie mam zalecenia? Kochani, no zalecenia mam takie, że mam spacerować dużo. <laughs> No to już i wczoraj, i dzisiaj te spacery po 4 km, 4-5 kilometrów. Ale pogoda, no wczoraj też jeszcze było piękniejsze słońce, ale mrozik był duży. Ale fajna pogoda na spacer. No zresztą wiecie, kochani, jak to jest, to nie jest kwestia tego, to jest kwestia ubrania. Pogoda to jest kwestia ubrania. Więcej lub mniej. No ale bez rękawiczek to by było zimno. W ogóle taki chłodny podmuch wiatru, znaczy podmuch wiatru. No miałam taki komin na twarzy, brałam, bo tak jakoś mi chłodno w twarz było. To taki, no taka pogoda dzisiejsza. Ale śniegu nie ma. Śniegu nie ma. Okej, kochani, no to następne ćwiczonko. Podnosimy nasz kuperek do góry. Uwaga. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Także trzymamy się za kolanka i podrywamy. O. A jakie miałam ciśnienie? No bo sobie, słuchajcie, no skoczyło mi ciśnienie, no skoczyło. Jak przyjechaliśmy na pogotowie, to miałam 159 na 95. No to jak na mnie to wysokie, bo ja to jestem z tych, co tam 120. O, 120, jakie to wysokie ciśnienie. Tam powiedzmy na 65, 70. No to tak. To tak informacyjnie. A, i jeszcze jakie badanie mi robili? Kochani, tutaj tętnic. Także tutaj szyję i tutaj przy skroni. O, no ale tam wyszło dobrze też. Nie, no badania mi wyszły dobrze, także jestem sprawdzona <laughs> od stóp do głów. Okej. Dobra, jak już jesteśmy sobie na podłodze, dalej leżymy. No leżymy, teraz siedzimy. Już teraz się kładziemy na brzuch, kochani. Na brzuch i... O, żeby mi tu nie trzeszczało. I pamiętamy jak. Ale ja już przypominam. Prawa ręka i lewa noga do góry. I na zmianę. Tak, na ukos.
I spokojnie. Tak jak dzisiaj Wam powiedziałam, dzisiaj to taki spokojny zestaw ćwiczeń. I teraz naszego tutaj robimy. Uwaga, przygotujemy się naszą kobrę. Raz, dwa, trzy. I kładziemy bioderka na ziemi. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. I osiem. I dziewięć. I 10. 11. 12. 13. Tak do 20. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Ok. A może tak jak już jesteśmy, wyciągamy nogę do tyłu i tak położymy się, rozciągamy się. Teraz na drugą nogę się rozciągamy. Bardzo proszę. Wyciągając do tyłu lewą, zginając w kolanie prawą i kładziemy się. Ok, kochani. Alinko, dzień dobry. Dziękuję. Elżuniu też. Dzień dobry, dziękuję. Także, kochani, jeszcze troszeczkę ramionkami poruszamy, głową. Także tutaj tak na spokojnie, na spokojnie, taki spokojny zestaw ćwiczeń. Raz, dwa. No i głowa chodzi nam. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Cieszę się, kochani, że korzystacie z ćwiczeń. Bardzo mi się podobało. Ostatnio Anusia pisała, o właśnie, przybiegła i miała chęć na ćwiczenia, które trwają pół godziny. Tak, no bo to każdy filmik ma pokazane, ile trwa, ile potrzebujemy, czy 15 minut, czy 25. To tak jak czujemy. Czy z muzyką, no to znaczy, że z muzą to oznaczone jest zawsze w jakimś tam rytmie, to jak tam wam pasuje. Ok, a teraz drugą stronę głowa, na lewo i na prawo.
O. Z leków, posłuchajcie, to tak, co biorę? No, przepisali mi 100 tabletek, tak tu się to nazywa ASS, ale to jest taki, jak to napisał, rozrzedzacz krwi, także tą krew mam rozrzedzać, czyli takie tam pochodne aspiryny. No i jeszcze mam tabletkę na ten cholesterol, ale wiadomo, że cholesterol to trzeba zrobić porządek z dietą, poprawić już. <laughs> Nad tym już tutaj działam. <laughs> Także o. Dobra, i teraz do tego dokładamy ramionka. O. O. Jak jedzenie, kochani, w szpitalu? No takie, no miałam na przykład na śniadanie dwie kromki chleba, duże, duże kromki takiego chleba, takie spore. Do tego dwa masełko małe, margarynka malutka, serek topiony malutki i na przykład dwa plastry żółtego sera i dwa, nie, to jak była, jednego dnia był żółty ser, no drugiego dnia były dwa plastry wędliny takiej większej, jakiejś takiej pieczeni. No i do tego na przykład mały bananek. Na obiad miałam taki fajny jeden obiad, <laughs> się śmiałam, makaron kolorowy, zielonkawy, tam trzy kolory były. I do tego był sos z pieczarek, taki sos ze śmietaną. No i na przykład któregoś popołudnia, no to były na przykład buraczki, takie ze słoika, nie? Takie krojone, tarte bardziej, o tarte, tak, do tej kolacji, do tego chleba. No to oczywiście pani się pyta, czy to sobie życzę bułki, czy sobie życzę chleb, na przykład, czy rybę będę jadła. O, jednego dnia miałam rybę na obiad. O, to tak, przychodzi babeczka i się dopytuje w ramach tam określonego diety, także na przykład jak byliśmy w pokoju, na początku byłam w dwuosobowym, później w trzy, to było tak, że każda z nas miała inną. Nie wiem tam już jak tam kto co i jak, ale powiem wam, że na przykład podobało mi się, bo babeczki, patrzę, no te babeczki starsze, przyszła moja koleżanka, mnie odwiedziła i mówi, a te twoje koleżanki takie starsze, a babeczka ta moja akurat naprzeciwko była, to 40 rocznik. No to kochani, 85 lat. I ona siedziała, tośmy się obie gimnastykowały, siedziała na łóżku swoim, ja na swoim, iśmy machały nogami. Wyżej, niżej, no ja mówię, tak, tak, ja też tutaj robię ćwiczenia. I przyszedł, posłuchajcie, do niej lekarz, wtedy akurat tam rozmawiał ze mną też, no później z nią, z każdym zresztą indywidualnie ordynator rozmawiał. I mówi tak, że powinna sobie kupić psa i chodzić na spacery. Kochani, babeczka 85 lat. No właśnie, tak się dba o tego pacjenta. To ja byłam pod wrażeniem. No, to takie zalecenie dostała.
Ok, kochani, bardzo Wam dzisiaj dziękuję. I powiem tak, no zapraszam na jutro. <laughs> A teraz mam czas wydbać o siebie. No tak to się w życiu mi właśnie złożyło. Uważam, że zawsze dbałam. No może nie aż tak, ale teraz to już muszę. Chcę, nie chcę, ale muszę. <laughs> Kochani, także do zobaczenia, do jutra. Pa!